Na co dzień motocykliści woleliby szerokim łukiem omijać stróżów prawa kontrolujących prędkość na drodze. Jednak do Bukowiny Tatrzańskiej na spotkanie z policjantami przybyło ich ponad trzydziestu.
Ideą jest podniesienie kwalifikacji motocyklistów, gdyż e, przybywa ich na polskich drogach. Notabene zmieniły się przepisy, gdyż na kategorii B można jeździć teraz motocyklem o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, także jeżeli ktoś nigdy nie siedział na tym, na motocyklu, to takie szkolenie jest jak najbardziej mu potrzebne.
Szkolenie zorganizowane przez portal MotoPodhale kropka info prowadzili policjanci z Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Ich zdaniem bezpieczeństwo jazdy zapewnia
Przede wszystkim na zgraniu pracy sprzęgłem, pracy gazem, wyłożenie motocykla i kontra ciała przeciwnie. I oczywiście przejechanie prawidłowo danej przeszkody, żeby nie potrącić pachołków i nie przewrócić motocykla. Oczywiście jest to odniesienie do warunków rzeczywistych, które w rzeczywistości zamiast pachołka będzie to jakiś słupek drogowy, ewentualnie samochód czy inny użytkownik ruchu drogowego.
I choć do takiego opanowania maszyn i zdobycia niezwykłych umiejętności jeszcze daleka droga, wielu motocyklistów nie kryło swojego zadowolenia z możliwości treningu pod okiem profesjonalnych instruktorów.
Szkolenie rewelacyjne, naprawdę można się dużo nauczyć. Przede wszystkim takie podstawy, które no zazwyczaj powinniśmy wiedzieć, ale to są szczegóły, które, które właściwie jeszcze poznajemy. Naprawdę fajne, super.
Takie szkolenia na pewno pomagają, zwłaszcza mówię, w zwróceniu e, uwagi na te, na te niby proste, niby łatwe i podstawowe rzeczy, ale jakże e, mało e, przykładające uwagę motocyklistów do, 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 do takich, mówię, podstawowych manewrów.